Jak założyć spółkę Limited w Irlandii? Założenie spółki z ograniczoną odpowiedzialnością Limited Company w Irlandii to doskonała opcja dla przedsiębiorców poszukujących korzystnych warunków podatkowych oraz stabilnego środowiska biznesowego. Proces rejestracji jest stosunkowo prosty, ale wymaga spełnienia określonych wymagań formalnych. Semper Paratus Legal House LLP oferuje kompleksowe wsparcie na każdym etapie zakładania spółki. Poniżej przedstawiamy kluczowe informacje dotyczące rejestracji firmy w Irlandii. Pierwszy. Wybór nazwy spółki. Pierwszym krokiem w rejestracji spółki jest wybór unikalnej nazwy, która nie może być identyczna ani zbyt podobna do już istniejących firm w Irlandii. Dodatkowo nazwa nie może zawierać słów sugerujących związek z organami państwowymi ani treści obraźliwych. W niektórych przypadkach konieczna jest zgoda na używanie określonych słów, takich jak bank czy ubezpieczenia. Drugi. Wybór struktury prawnej. Najpopularniejszym wyborem dla przedsiębiorców jest prywatna spółka z ograniczoną odpowiedzialnością Private Limited Company, LTD. Tego typu spółka zapewnia ograniczoną odpowiedzialność wspólników oraz elastyczność w zarządzaniu. 3. Statut spółki. Constitution. Każda spółka limited musi posiadać dokumenty założeniowe określające jej działalność i zasady funkcjonowania. Obowiązująca w Irlandii ustawa o spółkach z 2014 roku wymaga, by każda firma miała statut Constitution, który zastąpił wcześniej stosowane memorandum oraz umowę spółki. W dokumencie należy wskazać odpowiedni kod NACE, który opisuje obszar działalności gospodarczej. Czwarty. Adres siedziby rejestrowej. Każda firma musi mieć adres rejestrowy w Irlandii, który będzie oficjalnym miejscem odbioru korespondencji. 5. Dyrektorzy i sekretarz spółki. Spółka Limited może mieć jednego lub więcej dyrektorów. Wymagane są następujące dane: imię i nazwisko, adres zamieszkania, obywatelstwo, data urodzenia, zawód. Lista innych spółek, w których pełnią funkcję dyrektora. Co najmniej jeden z dyrektorów musi być rezydentem Europejskiego Obszaru Gospodarczego, EOG. Jeśli żaden z dyrektorów nie spełnia tego wymogu, można wykupić gwarancję sekcji C37 dla dyrektora nierezydenta lub udowodnić rzeczywiste i stałe powiązanie z Irlandią. Spółka musi również wyznaczyć sekretarza, który odpowiada za prowadzenie dokumentacji oraz przestrzeganie zobowiązań prawnych. Szósty. Kapitał zakładowy. Kapitał zakładowy dzieli się na autoryzowany kapitał zakładowy. Maksymalna liczba udziałów, które mogą zostać wydane, na przykład 100 tysięcy udziałów po 1 euro każdy. Wydany kapitał zakładowy, liczba udziałów faktycznie przyznanych wspólnikom.
Rekomenduje się rozpoczęcie działalności z kapitałem 100 euro podzielonym na 100 udziałów. 7. Udziałowcy. Udziałowcy są właścicielami spółki, a ich udziały określają procentowy podział własności. Do rejestracji potrzebne są dane: imię i nazwisko, adres zamieszkania, liczba udziałów. Po zakończeniu rejestracji udziałowcy otrzymują oficjalne świadectwa udziałów. 8. Proces rejestracji i dodatkowe usługi. Rejestracja spółki Limited w Irlandii odbywa się poprzez Companies Registration Office, CRO. Po złożeniu dokumentów proces trwa zazwyczaj 3-5 dni roboczych. Po rejestracji firma może ubiegać się o numer VAT oraz otworzyć konto bankowe w Irlandii. Semper Paratus Legal House LLP, Twój partner w biznesie. Nasze biuro księgowe oferuje kompleksową pomoc w rejestracji spółek w Irlandii, w tym sprawdzenie dostępności nazwy firmy, rejestrację nazwy handlowej, otwieranie konta bankowego, obsługę księgową i podatkową, obowiązki związane z prowadzeniem firmy w Irlandii. Osoby prowadzące firmę w Irlandii są zobowiązane do spełniania określonych wymagań prawnych i podatkowych, między innymi składanie rocznych zeznań podatkowych, opłacanie podatków, w tym Corporate Tax 12,5% dla firm, zachowanie zgodności z przepisami dotyczącymi audytu, prowadzenie ksiąg rachunkowych zgodnie z irlandzkimi regulacjami. Warto zaznaczyć, że wszyscy dyrektorzy muszą podać swój numer PPSN w rocznym zeznaniu podatkowym. Opóźnienia w jego składaniu mogą prowadzić do kar finansowych. Weryfikacja tożsamości dyrektora spółki CRO stosuje surowe procedury weryfikacyjne dla dyrektorów spółek. Weryfikacja obejmuje porównanie danych osobowych, imię, nazwisko, data urodzenia, z bazą numerów PPS Departamentu Ochrony Socjalnej, DSP. Zgodność imienia i nazwiska z danymi powiązanymi z numerem PPS. Odrzucenie zgłoszenia, jeśli dane nie będą identyczne z tymi zarejestrowanymi w DSP. Założenie firmy w Irlandii może być korzystnym rozwiązaniem dla Polaków, którzy szukają stabilnego środowiska biznesowego oraz niskich obciążeń podatkowych. Warto jednak pamiętać o spełnieniu kluczowych wymagań, takich jak uzyskanie numeru PPS, rejestracja w CRO oraz terminowe składanie dokumentów księgowych. Aby uniknąć problemów na etapie rejestracji, zaleca się konsultacje z nami. Semper Paratus Legal House LLP oferuje profesjonalne wsparcie, może pomóc uniknąć błędów formalnych i zoptymalizować proces zakładania oraz prowadzenia firmy w Irlandii.
Dziękujemy za uwagę.